Halo, jest tu ktoś? Słyszycie mnie? Halo? Halo, czy jest tu ktoś? Kogoś tu słyszę, odezwijcie się. Halo? A, to wy. Siemanko, z tej strony Jarząbek. Zobaczcie, ja jestem w swoim prywatnym bunkrze i przygotowuję się na wojnę. Niestety póki co mam tylko zapałki, więc nie wiem, czy mnie będziecie dobrze widzieć. Zobaczcie, dobrze, że jesteście, bo w ogóle chciałem was oprowadzić po tym moim bunkrze. Jest to teraz obecnie ten bunkier pełni rolę schronu. O kurczę, już mnie zapałka parzy. Ale wcześniej to była piwnica. I chciałbym dzisiaj was oprowadzić. Chciałbym dzisiaj was oprowadzić po mojej piwnicy. Będę tutaj robił parę modyfikacji, więc myślę, że będziecie ze mną do końca. A więc zapraszam na film. Hejka, jak widzicie, znalazłem trochę światła. Znalazłem latarkę i trochę światła z telefonu, flesza telefonu. Chcę was teraz zaprosić na poznanie się z moją piwnicą. Tutaj w tej piwnicy będę przygotowywał się na wojnę, która może nadejść lada chwila. Chcę wam pokazać, jakie zmiany chcę tu wprowadzić. Zakupiłem sobie pewną rzecz, która będzie mi pomagała w magazynowaniu żywności. Pokażę wam za chwilę, co już zdołałem zamagazynować i wczoraj byłem na zakupach, kupiłem jakieś rzeczy, które pomogą mi przetrwać te trudne czasy. Tutaj na tej ścianie chcę postawić szafkę, która się znajduje w tym miejscu, więc myślę, że razem ze mną pomożecie mi ją złożyć. Zabieram się za rozpakowanie tej szafki. Niestety nie posiadam żadnego nożyka, więc posłużymy do rozpakowania, posłużą mi klucze.
Myślę, że to będzie super sposób na przechowywanie. Ok, bo to się rozpada. Tak to wygląda. Mamy tutaj 4 półki, czy 5. Raz, dwa. Nie, tu mamy 3 i z drugiej strony będą dwie pewnie. Tu co podejrzewam plecy i fronty. Tak to wygląda. Odłożymy sobie je tutaj. Tu mamy nogi. Jedne nogi i drugie nogi. Tu są jakieś takie blaszki, nie wiem do czego to jest. Tu mamy boki do szafek. I tu są raczej takie wzmocnienia, które będą pomiędzy, w środku szafek tak jakby. 4 nóżki, kolejne fronty i kolejne dwie półki. I to w paczce to by było na tyle, więc zbiorę sobie śmieci i za chwilę składamy dalej.
Trochę czasu zajmuje składanie tego regału, więc robimy cięcie i pokazuję Wam, jaki jest efekt końcowy. Ok, tak się prezentuje już złożona półka. Jak widzicie, jest pod sam sufit. Zobaczę, jak tu będą słoiki pasować. Jak będą tak wchodzić, to tak to zostanie, ale jak nie będą wchodzić, to obniżę tą górną półkę tutaj na dół. Widzę, że tutaj się woda skrapla. Zobaczcie, widać jedną kropelkę i tu jest trochę tak mokrzej. To tak zastanawiam się, czy tej półki jeszcze do przodu nie wyciągnę. Ona teraz stoi pod samą ścianą. Możliwe, że tu do przodu przejdę, żeby tam, bo tam też jest nierówna podłoga, musiałem postawić na takich dwóch sklejkach. Dobra, idę teraz po moje zapasy i pokażę Wam, jakie mam zapasy w piwnicy. Jak widzicie, zaopatrzyłem się w 5 tego typu półek. Tutaj zobaczcie, 1, 2 i po tej stronie 3. Czyli łącznie będę mógł na tych półkach przechowywać 5 ton jedzenia, 5 ton jakichś zapasów. Tak to wygląda na każdej półce. Po 200 kilo jest 5 półek, czyli każdy regał może udźwignąć tony. Jak widzicie, jednak regał zmienił miejsce. Przestawiłem go w to miejsce, dlatego, bo tam, tak jak powiedziałem, kapało. No i dobra, pokażę Wam teraz, co mam w tym swoim schronie. A więc tak, zacznijmy tutaj od tego stolika. Jest tu stolik z produktami, które były własnoręcznie wykonane, zrobione. To takie weki po prostu. I tam są ogórki korniszone, ogórki kiszone gdzieś tu są w tym miejscu. Po środku są ogórki w curry i ogórki w miodzie. Później mamy, tutaj mamy buraczki. Tutaj są ogórki takie na zupę. No i mamy dwa słoiki grzybków.
Tam mamy takie owoce na przykład do mięsa. Mamy również jagody i coś tam jeszcze jest. Śliwki chyba jakieś. Śliwki są chyba do mięsa i coś jeszcze. Ja dokładnie nie wiem. Z tyłu mam zaopatrzenie wody, 3 zgrzewki wody, parę słodkich napojów. No i dobra, i tutaj na tej półce będę powoli gromadził takie zakupy po prostu ze sklepów. Ale zanim może te zakupy ze sklepów, no to tutaj jeszcze na górnej półce mam smalec, też własnej roboty. Smalczyk z cebulką, zawekowany, może chwilę postać, ale jak jest cebula, no to pamiętajcie, że on zawsze trochę krócej stoi. No i tutaj mam po tej stronie fasolka po bretońsku i gdzieś są jeszcze klopsiki, parę pasztetów, trochę groszku i kukurydzy. No i tutaj mamy jakieś słodsze rzeczy, czyli dwa takie kremy czekoladowe i marmolada i dwa syropy, żeby można było z wodą na przykład sobie rozrobić. Tutaj mam dwa worki ziemniaków i worek cebuli. Ziemniaków jeszcze doniosę tutaj trochę. I teraz tak, w takich kopczykach porobiłem takie kopce i pozasypywałem ziemią. Są tutaj warzywa, są buraki, jest marchewka. Tutaj taki ten okrągły to nie wiem zawsze jak to się nazywa, chyba seler. Znowu marchewka. Tutaj była pietruszka i por. Por chyba por. No i dobra, i tak to póki co się prezentuje. Tu mam jeszcze jakieś słoiki, ale tutaj to już całkowicie nie wiem, co to jest, bo te słoiki to są tak naprawdę takie już bardzo stare, więc na nie to nawet nie zwracam uwagi. No ale przedzieliłem sobie właśnie, tutaj takie drzwi postawiłem, więc jest tam przedzielona część taka na zbiory. Tutaj jest druga część. Jak widzicie, póki co tutaj są jeszcze śmieci. Dużo takiego sprzątania. Ale też postaram się wykorzystać tą część piwnicy. Pokażę wam z tyłu, z daleka, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. Tu są wszędzie jakieś szpargały, dopiero się wchodzi. I jest ta część, w której już przygotowałem jakieś zbiory. Napiszcie w komentarzach, jak wy się przygotowujecie, jakie macie przetwory. U mnie tak to wygląda. To mówiłem ja, Dawid. Jestem przygotowany na wszystko. Trzymajcie się, cześć!